Więc jak odpalamy jeszcze raz. Zobaczcie to. Słuchajcie, pompa. Już Wam pokazuję parametry. Mamy tu 4,3 kW, średnica 75 mm, 76, 1000 litrów na minutę równo. Jest to model F80WP, 25 kg. Muszę Wam powiedzieć, bardzo kompaktowy. Jedną ręką go przenoszę bez problemu. Teraz tłumik strzela, ponieważ jest świeżo po wyłączeniu. Zobaczcie, mamy tutaj prędkość pompy, silnika, żółwik i zając, czyli na maksa. Mamy tutaj wyłączenie paliwa i ssanie wyłączone. Odpalanie bardzo dobre jest tutaj, bardzo prosto to się robi. I muszę Wam powiedzieć, że pompa naprawdę, tylko te węże są ciężkie i rozwijanie i zwijanie tych węży nie należy do przyjemnych prac. Mamy tutaj 6 metrów zasysającego węża. O, powiem Wam, gorąco tu jest, fest gorąco. Nagrzało się to wszystko przez 1,5 godziny pracy na maksymalnych obrotach. Jak silnik tu wygląda? 108 dB. Słuchajcie, przed napełnieniem, przed uruchomieniem zawsze tą pompę musicie zalać odpowiednią ilością wody. Woda, która pozostaje w pompie po pracy, ma wysoką temperaturę, co może powodować niebezpieczeństwo. Wyłączyć silnik po zakończeniu pracy. Czyli ta woda teraz się będzie nagrzewać. Z tego tu wynika. Mamy tutaj miarkę oleju z jednej strony, jak i z drugiej. Z tego co widziałem, tak. Gaźnik i korek spustowy od oleju. Pompa ma 4 tutaj ładne ogumowane nóżki. Filtr powietrza co 10 godzin należy zobaczyć go, czyścić. Wyłącznik tutaj, zbiornik około 3,5 litra. 3 litry gdzieś bym powiedział. Tyle wchodzi. Tutaj pamiętajcie, zalewacie przed pierwszym uruchomieniem. Tu lecimy pod górkę, mocno pod górkę z naszym wężem. Jest to jakieś może 10 metrów w górę albo 8. A pompa maksymalnie podnoszenie słupa wody ma 28 metrów do góry, więc jest to naprawdę dobry wynik. Mamy tutaj nasz zasys zestawu. Jest gdzieś głęboko. Na dole znajduje się koszyk wielkości dłoni, który ma dziurki wielkości około 5 mm. No i muszę powiedzieć, że to pompa do czystej wody, nie jest to szlamówka. Powiem Wam, Keskin szlamowy, z tego co kojarzę, tak to się nazywa, KTH 50, kosztował około 4,5 czy 5 tysięcy, a taka pompa kosztowała około 1700 zł, nie licząc węży.
Sama goła pompa 1700 zł. No i tu dobieracie węża ssącego ile chcecie. Jest to twardy wąż oczywiście. I tu zobaczcie sobie, jak to wygląda. Pompa jest z 2020 roku. Przyłącza 3-calowe. Starter ręczny, tak jak mówiłem. No i pompa Fogo bardzo dobrze. Ja sobie tą pompę chwalę. Już upuściliśmy trochę linii zestawu. Z 10 cm przez parę godzin, no a staw jest ogromny. Jak widzicie, ponieważ zalało tutaj drogę, trzeba wykosić i trochę nasypać piachu. No jak widzicie, 209 cm sześciennych silnik, spalanie według mnie to jest około 2,5 litrów na godzinę na maksymalnych obrotach, a w trybie najsłabszym to jest około, muszę powiedzieć, tak, ja wam mówię tak na oko, teraz nie czytam żadnych parametrów z telefonu, ani nic. Ile to pali mniej więcej? Z 1,5 litra na godzinę na wolnych obrotach, a na maksymalnych naprawdę żłopie. Żłopie jest 2,5 litra około. I muszę wam powiedzieć, mamy tutaj 50 metrów węża i ona naprawdę zdaje egzamin. No i słuchajcie, zobaczcie, mamy 100 metrów węża. No i zobaczcie sami, 100 metrów, jest to 5 węży 20-metrowych rozciągniętych pod górkę, no 10 metrów. Zobaczcie. Zobaczcie, to jest... Możecie podlewać i to tak fest. Bardzo szybkie podrywanie ogródka. Hop. No jak widzicie, struga 75 mm i to pełen szwung pompy. Wszystko sobie pięknie w las wpija. 10 metrów i idzie wszystko w glebę dalej. Jak widzicie, 3-calowa. Powiem wam, że jak był podpięta redukcja i na dwucalowy wąż, to ciśnienie jest jeszcze większe wtedy, ale struga jest cieńsza, wiadomo. I muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy ten pistolet właśnie nie dławi tej pompy aż, że ona ma tak dużą wydajność, że zakładając ten pistolet, no nie jestem pewien, czy to działa, to była szybka próba. Lepiej założyć redukcję na 2 cale i dopiero wtedy z tej sikawki, ale no właśnie mówię, nie wiem, czy nie będzie przeszkadzać to w pracy pompie. Wydaje mi się lepiej, żeby to było tak, jak jest i tyle. No Mausera napełnicie, uwierzcie mi, 2 minuty czy 1,5 minuty, bo i tak trzeba pod górkę pompować.
Akurat my tak robiliśmy, że Mausera pod górkę pompowaliśmy, no i trwało to około 1,5 minuty, bo pamiętajcie, wydajność pompy spada z racji podnoszenia. Tu mamy 10 metrów pod górkę, maksymalnie to jest 28, więc no liczcie się z tym, że mamy tu około 70% wydajności tej pompy. Jakbyśmy po równym terenie pompowali, na pewno byłaby jeszcze tutaj dłuższa struga. O. Dobra, no to robimy test strzykawki. Zobaczcie to. Jest armata niesamowita. Dobra. Już wiemy, że to ją trochę zdławia. Trochę mocno. Dostępne macie również różne modele tych pomp, większe, mniejsze. Dwucalowy model też jest, to jest trzycalówka i naprawdę ta pompa wydajnością jest konkretna. No słuchajcie, Mauser w minutę, no to już jest, nie wiem, czy wy potrzebujecie taką pompę, zależy do czego, do wypompowania naprawdę dużych zbiorników wodnych to jak najbardziej, ale jeżeli chcecie <laughs> wypompować sobie małe, małe elementy albo gdzieś napompować Mausera, no to taka pompa wam nie jest potrzebna. Bierzcie dwucalówkę albo nawet mniejsze pompy, bo to naprawdę wydajność tej pompy to jest Mauser w minutę. No to sobie wyobraźcie. To jest naprawdę konkretna pompa. A więc dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę i subskrypcję i bądźcie na bieżąco. Na razie, hej!